Cześć, witajcie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo płynę pod dość silny wiatr. Witajcie w nowym roku. Dosłownie w nowym roku, bo mamy dzisiaj 1 stycznia 2023 roku. Pogoda wiosenna, 14 stopni w styczniu. Tego jeszcze za mojego życia chyba nie było.
Pogoda taka pochmurna, ale nie pada, więc jest przyjemnie. Postanowiłem ten rok rozpocząć aktywnie, przetestować nowy kajak, nowe wiosło i przy okazji rozwiązać konkurs na produkty NIKWAX, który ogłosiłem na filmie z ostatniego biwaku. Także taki plan na dzisiaj. To nie będzie zbyt długi film, także tym bardziej zapraszam, zostańcie ze mną. Jezioro mi się skończyło, co ma swoją dobrą stronę, bo będę wracał z wiatrem teraz. Ale zatrzymałem się tak naprawdę w początku rzeki o nazwie Sama, która swój bieg zaczyna właśnie w tym jeziorze, po którym pływam dzisiaj. Zatrzymałem się w takim trzcinowisku, bo nie wieje tutaj wiatr i będę mógł bardziej spokojnie do Was mówić. Z większą nadzieją, że coś z tego zostanie nagrane w takiej jakości, że da się tego słuchać. Testuję dzisiaj nowy kajaczek, który dostałem pod choinkę, itiwit X500. Jak na razie wrażenia bardzo pozytywne, ale oczywiście na taką głębszą, bardziej dokładną recenzję tego kajaka przyjdzie czas za jakiś czas, gdy trochę nim popływam. Skoro jest cisza, skoro jest spokój, w tle słychać tylko przylatujące kaczki i gęsi. Może wylosujemy zwycięzców z konkursu z ostatniego biwaku. Przypominam, do wygrania 4 zestawy środków od firmy NIKWAX do pielęgnacji odzieży outdoorowej, do pielęgnacji śpiworów itd., itd. Mam tu taki program, mam nadzieję, że to widzicie, do losowania z komentarzy na YouTube. Wkleiłem już link do tamtego filmu.
I poszukajmy zwycięzców. Najpierw sprawdźmy, ile było komentarzy unikatowych, bez powtórzeń, bez odpowiedzi od jednego widza. Takich komentarzy było 39. I wybieramy pierwszego zwycięzcę. Janusz P. Witam i pozdrawiam. Staram się oglądać na bieżąco wszystkie odcinki. Brakuje mi takich klimatów. Mieszkam w Hiszpanii, ale w tym tygodniu krótkie odwiedziny w Poznaniu związane z pracą. No, w Hiszpanii chyba też może być całkiem sympatycznie, jeśli chodzi o kemping, outdoor i bushcraft. Janusz, tak jak pozostali zwycięzcy, których wylosuję za chwilę, napisz do mnie maila, wymienimy się adresami i produkty polecą do Ciebie. Jeśli to możliwe, może do Poznania, a nie do Hiszpanii, tak żebym nie zbańczył na tym całym interesie. No dobra, żarty na bok, losujemy kolejnego zwycięzcę. Poczekajcie, bo musiałem wejść jeszcze raz w tą aplikację. Losujemy drugiego zwycięzcę. Blackout. Bardzo fajny biwak. Dziwnie, że u pana śniegu brak, bo na Śląsku u nas to śniegu po łydki. No, <laughs> w tej chwili chyba nawet na Śląsku nie ma śniegu, bo temperatury dodatnie panują w całym kraju. Blackout to samo, skontaktuj się ze mną, proszę poprzez maila, którego znajdziesz w opisie do tego filmu. Ok, wybieramy kolejnego zwycięzcę. Blazej NT. Domyślam się, że chodzi o Błażeja. Bardzo fajnie zrobiony film, naprawdę dobrze się Ciebie ogląda. Przez przypadek tutaj trafiłem, kliknąłem i obejrzałem całość. Z ciekawości zobaczę poprzednie filmy, nagrywaj dalej. No więc Błażej, w czepku jesteś urodzony, bo nie dość, że trafiłeś na wyborny kanał outdoorowy, to jeszcze w pierwszym filmie, jaki <laughs> obejrzałeś, wygrałeś nagrodę. Kolejnym zwycięzcą jest Arkadiusz Wójcik. Oglądam od dłuższego czasu, rób tak dalej, nie popadaj w komercję. Wszystkiego dobrego. Arku, gratuluję, jesteś czwartym zwycięzcą w naszym konkursie. Produkty NIKWAX powędrują do Ciebie, tylko proszę skontaktuj się ze mną za pośrednictwem maila. No dobrze, to tyle ogłoszeń parafialnych. Odpocząłem chwilkę, może jeszcze wezmę łyka gorącej herbaty, którą mam w termosie i powolutku będę się zabierał za pokonywanie tego jeziora w drugą stronę, w kierunku na wschód, z zachodnio-południowym chyba dzisiaj wiatrem w plecy.
Powoli wracam do miejsca, z którego wypłynąłem. Płynięcie z wiatrem w plecy jest łatwiejsze, ale wymaga więcej korekt kursu. Kajaczek ma tendencję do zakręcenia pod wiatr. Nie wiem, czy powinien mieć bardziej dociążony dziób. Pierwsze koty za płoty, także będę to obserwował i uczył się tej maszyny. Ale słuchajcie, korzystając z okazji, że mamy nowy rok, chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego na ten 2023. Niech to będzie najlepszy rok w Waszym życiu. Niech Wam się wszystkie plany i marzenia spełnią. I żebyśmy wszyscy byli zdrowi i szczęśliwi. No dobra. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu.